Lekka, orzeźwiająca, a jednocześnie sycąca sałatka z cieciorki, pomidorków i innych warzyw. Taka zdrowa propozycja będzie świetna na kolację, ale możecie również zabrać ją do pracy. Przygotowanie zajmuje kilkanaście minut, a sałatka z cieciorki smakuje wspaniale. Polecam. Po inne przepisy zapraszam oczywiście na mojego bloga w w w kropka talerz pokus kropka t v. Selera naciowego drobno kroję. Dodaję go do miski z cieciorką. Pomidorki koktajlowe przekrajam na pół. Ogórka kroję w dosyć dużą kostkę, a cebulę w dosyć drobną. Szczypior cebuli i pietruszkę szatkuję. Wszystkie warzywa dodaję oczywiście do miski z cieciorką i selerem. Teraz warzywa przyprawiam solą, świeżo mielonym pieprzem, polewam oliwą z oliwek i skrapiam sokiem z cytryny. Sałatkę mieszam i wstawiam do lodówki na około godzinę, aby smaki się przegryzły. Koniecznie wypróbujcie ten przepis. A po inne zaglądajcie na w w w kropka talerz pokus kropka t v.